Jak zbudować markę osobistą w branży nieruchomości krok po kroku? Jeśli jeszcze mnie nie znasz, nazywam się Adam Malujda i na co dzień pomagam pośrednikom nieruchomości oraz biurom pozyskiwać klientów poprzez systemy marketingowe i silne marki osobiste. Dodatkowo jestem właścicielem największej w Polsce agencji marketingowo-konsultingowej dla branży nieruchomości. Więc przejdźmy sobie tak naprawdę do tematu tego filmu, czyli w jaki sposób zbudować markę osobistą w branży nieruchomości, ale nie chodzi mi teraz tutaj o markę, która po prostu ładnie wygląda, bo taka marka nie ma żadnego znaczenia. Chodzi o markę, która regularnie z miesiąca na miesiąc generuje ci leady, generuje ci nowe zapytania o współpracę, generuje ci nowe umowy na wyłączność, nowe transakcje. Taka marka tylko ma sens. Tak zbudowana marka pomoże rozwijać twój biznes. Gdybym zaczynał od zera, pierwsze co bym zrobił, to zacząłbym po prostu wstawiać relacje na Facebooka i Instagrama z mojej pracy. Pokazywałbym moją pracę, pokazywałbym, że tutaj sprzedałem nieruchomość, pokazywałbym, że tutaj miałem transakcję, że idę na akt notarialny, że tutaj była wizyta u notariusza, że idę na prezentację, że mam nową nieruchomość w ofercie, czyli jakby dzieliłbym się całymi kulisami mojej pracy właśnie w relacjach na Instagramie oraz na Facebooku, ponieważ to są platformy, gdzie ludzie chcą zobaczyć ciebie od kulis, to są platformy, gdzie ludzie chcą po prostu zobaczyć, w jaki sposób ty działasz, jakie masz nawyki, jak wygląda twój typowy dzień i od tego bym zaczął, czyli codziennie, codziennie, dzień w dzień wrzucałbym po prostu relacje na Instagrama plus, plus Facebooka. Samo wprowadzenie tego sprawiłoby, że na przykład znajomi, których mam, oni by wiedzieli dokładnie, czym ja się zajmuję, że jestem agentem nieruchomości, jakie robię transakcje, w czym dokładnie pomagam, przez co mogliby mnie polecać swoim znajomym i od razu miałbym z tego klientów. Czyli pierwsze co, to dobrze zrobione stories na Instagramie, na Facebooku, to jest to, od czego ja bym tutaj zaczął. Warto wziąć pod uwagę to, samo takie wrzucanie storek krótkoterminowo dałoby mi fajne efekty, ale długoterminowo potrzebowałbym czegoś więcej i tym więcej byłoby właśnie gdzieś dopalanie tego, tego ruchu właśnie jakimiś płatnymi reklamami. To na pewno bym zastosował, czyli okej, dzisiaj mam taką pulę znajomych, ludzie oglądają moje stories, ale co mogę zrobić, żeby więcej ludzi oglądało moje stories? Kierowałbym po prostu reklamę po pierwsze do osób, które chcą sprzedać nieruchomość, bo na tym bym się chciał skupić, a w drugiej kolejności kierowałbym reklamy bardziej na taką rozpoznawalność marki, bardziej na to, żeby coraz więcej osób po prostu przychodziło na moje profile. Chodzi tutaj wszystko o to, żeby więcej osób zaprosić do mojej społeczności, żeby więcej osób zobaczyło, kim tak naprawdę jestem, czym się zajmuję i nadal po prostu tym contentem na Instagram Stories oraz na, na Facebooku w relacjach rozgrzewałbym tych klientów, czyli sprowadzałbym ich do siebie płatnym ruchem, następnie po prostu poprzez codzienne stories pokazywałbym moją pracę od kuchni i osoby, które byłyby gotowe, które jakby chciałyby zacząć współpracę, z którymi gdzieś moja wizja tego, jak ja to prowadzę, jak ja to wszystko pokazuję, jak działam, rezonowałaby z nimi, one by po prostu się do mnie odzywały w wiadomości prywatnej. Bardzo tutaj ważne jest to, żeby co jakiś czas gdzieś te osoby do tego zachęcić i tak, tak bym zaczął. To jest taki pierwszy krok, który bym postawił.
Drugim krokiem, który bym wprowadził, jeśli chciałbym zbudować taką naprawdę solidną markę osobistą w branży nieruchomości, jest to YouTube. W Polsce YouTube jeszcze nie jest tak bardzo popularny, ale jak spojrzymy na rynek zagraniczny, no to tam jakby YouTube to jest naprawdę coś potężnego. W sensie sam rynek YouTube'u w Polsce jest bardzo potężny, natomiast nie ma takiej konkurencji aktualnie, więc aktualnie jeszcze bardzo łatwo tam zacząć. I to, co właśnie bym prowadził, to po prostu dłuższe formy wideo na YouTubie, czyli na Instagram Stories, na Facebooku. Pokazywałbym takie krótkie odcinki, w jaki sposób ja działam, jak to wygląda, jak wygląda mój dzień. Natomiast na YouTubie, na YouTubie dałbym się poznać moim odbiorcom po prostu bliżej, poprzez dłuższe, dłuższe materiały, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, czasem trzydzieści minut, gdzie pokazywałbym również swoje prace, przede wszystkim swoje pozyskane nieruchomości. Robiłbym naprawdę takie premium prezentacje wideo. A drugą kwestią, którą bym tutaj na pewno zrobił, żeby nie wstawiać tego, co każdy, bo jeśli większość agentów czy biura mają po prostu swojego YouTube'a, no to wstawiają tam tylko, że nowy dom i mają tam na przykład filmik z drona, ale to nie zbuduje wam długoterminowo marki. Długoterminowo właśnie markę zbuduje wam to, żebyście wy pokazali, jakimi serio jesteście osobami, jak wygląda na przykład wa- wasz dzień. Więc to, co bym nagrywał na YouTubie, to na przykład dzień agenta nieruchomości w Warszawie. Pokazałbym taki mój dzień, ten tytuł już by przyciągnął mi fajny ruch, czyli na przykład typowy dzień agenta nieruchomości w Warszawie i pokazałbym po prostu, jak wygląda taka praca od kulis, od kuchni. W tych filmach też bym jakby dzielił się z jakimiś wskazówkami, moimi przemyśleniami na temat tego biznesu. Pokazywałbym wszystko, jak wygląda tutaj od kuchni. No i kolejną kwestią jest to, że tworzyłbym takie mocne filmiki, które miałyby za zadanie również przyciągnąć mi ruch, przyciągnąć do mnie ruch, który koniec końców zamieni się, zamieni się po prostu na moich klientów. I teraz fajnym przykładem takiego filmu jest na przykład nagranie, czy opłaca się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sprzedać mieszkanie. W momencie, kiedy dużo osób obejrzałoby taki film bezpłatnym ruchem, bezpłatnym ruchem z YouTube'a, to te osoby w tym materiale widzą, że ja jestem ekspertem, widzą, że ja się faktycznie znam na rzeczy, dzięki czemu te osoby później do mnie by się zgłaszały, ponieważ w momencie, kiedy ktoś ma do wybrania agenta nieruchomości, którego obejrzał trzy filmiki na YouTubie, a agenta nieruchomości, który przyszedł na spotkanie z no-name'em, to na sto procent wybierze tą osobę, która, którą po prostu oglądał wcześniej na YouTubie. Tak to działa. Mamy tutaj taki efekt fajnego, fajnego autorytetu, fajnej wiedzy, więc, więc w tą stronę, w tą stronę właśnie bym poszedł. Czyli YouTube to jest taki, taki numer dwa, numer dwa rzecz, którą bym wprowadził, czyli Instagram Stories, Facebook relacje, a następnie YouTube i powoli bym budował tą swoją społeczność, dopalałbym to płatnym ruchem i powoli, powoli budował coraz większe tutaj imperium. Numer trzy to jest postowanie. Zacząłbym postować dopiero kiedy na Instagramie, w moich relacjach, na Facebooku już coraz więcej ludzi mnie ogląda. A w sensie o jakie dokładnie postowanie mi chodzi? Wcześniej bym postował po prostu, jakie mam oferty, czy jakieś takie rzeczy bardziej związane z branżą nieruchomości. Natomiast w trzecim kroku, jak już bym wprowadził YouTube'a, zacząłbym też postować bardziej wiedzę edukacyjną dla osób, które niekoniecznie mogą się znać na rzeczy, czyli na przykład jakie dokumenty są przy, potrzebne, aby, aby przygotować mieszkanie do sprzedaży. Przykładowa, przykładowa na przykład rolka, czy pomysł na post. Tak samo można, tak samo można nagrać o tym właśnie krótszą formę wideo z YouTube'a, czyli wycinać fragment, gdzie mówię, czy warto sprzedać mieszkanie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zacząłbym w tą stronę, edukowałbym moich klientów, czyli chciałbym docierać tymi relacjami, tymi moimi treściami, rolkami do osób, które planują sprzedać nieruchomości, które teraz sprzedają i chciałbym docierać do osób, które faktycznie nawet niekoniecznie będą miały tu i teraz jedną nieruchomość na sprzedaż, ale od osób, które co jakiś czas coś sprzedają, coś kupują i chciałbym, żeby one widziały we mnie taki wizerunek eksperta, żeby te osoby po prostu wiedziały, że okej, jeśli mam sprzedać nieruchomość, no to udaje się po prostu do Adama. I taka, taka sytuacja, gdyby udało się to stworzyć, przyciągały to po prostu fajnych klientów. To jest taki num- numer trzy tip ode mnie. Zacznij tworzyć relacje, posty, dzieląc się swoją wiedzą, bo to ci przyciągnie ludzi, którzy chcą mieć tą wiedzę i którzy będą chcieli skorzystać z swoich usług. Krok czwarty, to co ja bym zrobił, aby zbudować dobrą markę osobistą w branży nieruchomości, jest to udział w konferencjach, czyli po prostu w momencie, kiedy miałbym już fajnie rozkręconego Instagrama z Facebookiem, jeśli chodzi o posty, rolki, relacje, miałbym kanał na YouTubie nawet raczkujący, to zacząłbym po prostu, zacząłbym po prostu chodzić na różne, różne konferencje, nawet w moim mieście, konferencje dla pośredników nieruchomości, konferencje dla ludzi z branży nieruchomości i zacząłbym po prostu łapać kontakty, aby móc zrobić wspólne transakcje z innymi agencjami nieruchomości czy z innymi pośrednikami. Przez co też im więcej jakby kontaktów mam w środku, w samej branży nieruchomości, tym łatwiej później zrobić coś większego na zewnątrz. Więc numer cztery, może trochę nietypowo, ale właśnie zacząłbym chodzić na konferencje i tam poznawać ciekawych ludzi. Niekoniecznie może byliby tam moi klienci, którzy mają coś na sprzedaż, jakąś nieruchomość, bo byliby to inni ludzie z branży nieruchomości, którzy też mogą to zrobić, ale łapałbym właśnie w środku tutaj kontakty. Jeśli chodzi o takich klientów, gdzie mógłbym ich zdobyć na różnych, na różnych konferencjach, to na pewno też bym chodził na różne konferencje typu, nie wiem, Święto Kapitalizmu, które, które gdzieś ostatnio było, gdzie tam mógłbym poznać przedsiębiorców, którzy teoretycznie mogliby mieć coś fajnego na sprzedaż i właśnie, właśnie gdzieś z nimi, z nimi bym po prostu budował wartościowe, wartościowe relacje, ale na pewno gdzieś nachalnie bym nie sprzedawał swoich usług, tylko po prostu poznawałbym innych ludzi, aby budować jeszcze bardziej świadomość, że jest ktoś taki jak Adam Malujda po prostu w tej branży. W ten sposób, w ten sposób bym to tutaj zrobił. Ciekawe też jest dołączenie do jakichś grup typu B N I, gdzie też możecie poznać ciekawych ludzi w branży biznesu, którym, którym później będziecie mogli coś pomóc, ale podsumowując to właśnie w tych czterech krokach tak bym zbudował swoją markę osobistą w branży nieruchomości, gdybym teraz zaczynał totalnie, totalnie od zera. Czyli zacząłbym od relacji na Facebooku, na Instagramie, następnie uruchomiłbym kanał na YouTubie, następnie dopalał to wszystko ruchem płatnym oraz zaczął tworzyć treści, rolki, posty, jakieś wartościowe pigułki wiedzy dla moich potencjalnych klientów. No i ostatnim krokiem byłoby po prostu chodzenie na konferencje i poznawanie ludzi z branży lub na innych po prostu wydarzeniach, w innych grupach takich innych przedsiębiorców, aby też tam budować świadomość swojej marki. Po naprawdę takim konsekwentnym działaniu myślę, że w ciągu pół roku jestem w stanie już zbudować tutaj bardzo, bardzo fajną markę, rozpoznawalność na rynku.
Oczywiście budowa marki to jest proces długoterminowy i teraz w momencie, kiedy po pół roku osiągnąłbym gdzieś tutaj to, no to za dwa lata mógłbym być tutaj, a więc cały czas bym jakby tworzył te treści, cały czas bym działał z YouTube'em, z relacjami, bym wszystko pokazywał, ponieważ długoterminowo wiem, że to by dało mi po prostu najwięcej, ale systematyczne takie działanie, które przedstawiłem w tym filmie przez około pół roku, już was postawi w fajnym świetle i już ludzie bardziej będą was kojarzyć, bardziej będą wam ufać i będziecie mieli z tego więcej, więcej klientów. To by było na tyle w tym materiale. Bardzo ci dziękuję za obejrzenie. Jeśli ci się spodobało, zasubskrybuj ten kanał i jeśli jesteś pośrednikiem nieruchomości lub prowadzisz swoje biuro, zajrzyj w opis, tam mam parę fajnych rzeczy przygotowanych dla ciebie. Więc jeszcze raz bardzo ci dziękuję za obejrzenie tego materiału. Do usłyszenia. Cześć!